Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj znów, jak co tydzień, geopolityczny przegląd prasy Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Rzeszowie. Dzisiaj zaczynam od takiej oto informacji, że mamy właśnie dzisiaj 13. dokładnie rocznicę przystąpienia Polski do układu z Schengen. Dzięki temu granice w ramach krajów, które są sygnatariuszami tego porozumienia, są otwarte. W ramach temu kwitnie handel, a rywalizacja między państwami przenosi się coraz bardziej na poziom ekonomiczny, choć czasami oczywiście egoizmy narodowe biorą górę i będą brały czasem górę, ale rzecz w tym, żeby podążać w tym kierunku, aby państwa Schengen i ogólnie cała Unia Europejska była poważnym aktorem na arenie międzynarodowej. Jakie dzisiaj artykuły polecę? Jako pierwszy polecam artykuł z Polityki dotyczący pielgrzymów, tak zwanych pielgrzymów z Mayflower. Mayflower to był oczywiście słynny okręt, który przepłynął z Niderlandów do Stanów Zjednoczonych w XVII wieku. Artykuł Łukasza Wójcika z Polityki o tytule Gdzie zaczął się naród? O tym, jak to załoga statku Mayflower stała się mitycznymi wręcz założycielami Stanów Zjednoczonych. Oczywiście ta historia jest pełna przekłamań, dlatego że ten mit założycielski Stanów Zjednoczonych jest preferowany i był od lat preferowany z pewnych powodów politycznych. No, na przykład kilkanaście lat przed tym, bo w 1620 roku Mayflower przypłynął do Stanów Zjednoczonych, ale kilkanaście lat wcześniej, bo w 1607 było już osadnictwo kolonialne w Jamestown, między innymi Polacy tam też byli w tym Jamestown, no więc mamy ponad 400-letnią tradycję emigracji do Stanów Zjednoczonych i współtworzenia w jakimś tam stopniu tego kraju. Natomiast o co chodzi? No w Stanach Zjednoczonych toczy się dość duży spór kulturowy. Jedni wskazują na to, że początkiem tego kraju powinien być uważany 1619 rok, kiedy to pierwsi czarni niewolnicy zostali przywiezieni w drodze niestety handlu ludźmi do Stanów Zjednoczonych. Trump wskazywał na inicjatywę 1776, wiadomo, od roku rewolucji amerykańskiej. O co chodzi z tymi pielgrzymami z Mayflower? To byli uciekinierzy z Wielkiej Brytanii, którzy po pewnym czasie pobytu w Niderlandach, w mieście Lejda, popłynęli dalej do Stanów Zjednoczonych i tam się osiedlili. Legenda głosi, że Spotkali się z plemieniem Indian Wampanoagów i pokojowo się z nimi porozumieli. Natomiast fakty były takie, że po prostu ci Wampanoadzy byli zdziesiątkowani przez wcześniejsze tak zwane europejskie zarazy, a Europejczycy nie mieli żywności i tak to się stało, że mieli wspólne cele, żeby się jakoś tam jednoczyć. A poza tym ci osadnicy stosowali terror i o tym nie wspomina ten mit założycielski. Ale dlaczego był tak popularny? No, dlatego, że ci pielgrzymi z Mayflower byli osadnikami, których charakteryzuje się pewnym akronimem WASP, WASP, czyli White Anglo-Saxon Protestants, czyli biali anglosaksońscy protestanci, którzy później przez lata polityki wewnętrznej w Stanach Zjednoczonych utrwalali mit o tym, że to oni są jedynymi twórcami Stanów Zjednoczonych, bo to im się po prostu opłacało, to było w ich interesie, przepraszam. Inny artykuł, jaki Państwu polecę, to artykuł Gabriela Michalika z tygodnika Do Rzeczy. Gabriel Michalik pisze o Władimirze Putinie. Tytuł Słodkie tajemnice Władimira Władimirowicza. Mianowicie Michalik pisze o tym, jak to Putin jest najprawdopodobniej ciężko chory, tylko oczywiście nikt, ani on, ani nikt z jego bliskiego otoczenia tego nie przyzna, ale od wielu już miesięcy jeden z opozycyjnych rosyjskich działaczy, mianowicie profesor Walerij Sołowiej, z wykształcenia historyk, wskazuje na to, że według niego Putin cierpi na parkinsonizm i na raka. Oczywiście rzecznik Kremla Pieskow to mocno dementuje. Pytany o szczegóły Sołowiej odpowiada, że on nie jest lekarzem, tylko historykiem, ale wie, że na pewno Putin jest poważnie chory, właśnie między innymi na raka, no i na tego Parkinsona. Sołowiej powiedział też nawet, że Putin miał w związku z tym rakiem operację brzucha. No to Pieskow dementuje jeszcze mocniej. No a dalej to są już spekulacje, ale dość ciekawe. Sołowiej spekuluje, że następcą Putina może być nie kto inny jak córka Putina, jedna z dwóch córek Putina, Jekaterina Tichonowa, przepraszam. Natomiast nie ma pewności tak na 100%, czy to na pewno jest córka Putina. Wiele na to wskazuje, ale nikt tego oficjalnie nigdy nie potwierdził. Jekaterina Tichonowa, urodzona w 1986 roku, jak żartobliwie mówią w Rosji opozycjoniści, byłaby Katarzyną III. Natomiast Co wskazuje na to, że Putin szykuje się do odejścia za ileś tam lat. To niekoniecznie jest dobra wiadomość dla Polski, bo ani dobra, ani zła prawdopodobnie, bo podobne rządy, pewnie styl rządzenia pewnie pozostanie taki sam. Natomiast co wskazuje na to, że Putin już się rozgląda powoli za następcą albo następczynią? No między innymi to, że przeforsował tam takie przepisy, które zapewniają mu właściwie dożywotni immunitet i fotel senatora federacji. Ale ten artykuł warto przeczytać cały, jest on ciekawy. Autor artykułu Gabriel Michalik, Słodkie tajemnice Władimira Władimirowicza. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę i do widzenia.